Nie, nie zabijaj, nie zabijaj, to jest... Ja, ja tu jestem nowy. Nie zabijaj!
Ziomeczku, trzeba było nie atakować.
Ale co? No nie zabijaj! To jest moja najlepsza wywka dzisiaj.
Była najlepsza wywka dzisiaj. Jaki to był tribe? Moja najlepsza wyka. Legion. Nazwałem się Legion, dobra.
Witam.
Tak, to była wiwerna, którą im dałem. A w tym filmie troszeczkę potyczek związanych z plemieniem Legion. Zapraszam. Cały czas mam dźwięki następne. Widzę ich. Robię tutaj zrzut. Czerwony. Na dwa kijonoto to robią, wiesz?
Okej.
Jak przyjdziesz, to powinno być łatwo. Dobra, idziemy z tymi managmarami.
Tylko że nie powiedziałeś, w co strzelać w ogóle, nie? Wiem, wiem.
Czekaj. Dostał dwa razy. Ucieka, ucieka. Chłopce uciekać, bo już mam mało H P. Nie trafił mnie ani razu jeszcze.
Zamrożony.
Ten typ odszedł taki no to.
Aj, kurna, giganoto są na agresorze.
Poczekaj, bo ten gościu szuka swoich rzeczy. Mam go! Zamroziłem typa.
Dobrze, dobrze, tylko że za mną jest jeden z nich giganoto. Zabiłeś go?
Tutaj jest, tuż pod nami.
A. Dostał, dostał, dostał. A nie, to coś innego zabił.
Zabiję go.
Nice, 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 nice.
O, dzięki, stary.
Los. Kolejny giganoto wyszedł.
The fuck? Rzeczywiście.
No z tyłu.
Gościu sobie wyrzucił, <laughs> ale dlaczego nie?
Z tyłu wywalił.
No to dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. E, może wróci do bazy, podlecz tego, nie? Ja sobie dam na razie radę. Zabiłem kolejnego. Zabiłem typa.
Go. Zamraża się. Giganoto zamrożony jeden.
Nie, nie dmuchaj, nie dmuchaj.
O, ze strzelby strzela jeden.
Dostał dużo jeden.
Okej. Ten, ten na giganoto z, z, ze strzelby wali. A teraz widzę, jaki zasięg ma kuźwa strzelba.
Są ten terminal sobie.
Jeden do góry? Jeden do góry.
Jeden nie żyje?
Nice.
Z boku jeden próbuje dojść, ale nie uda mu się. Jesteśmy za wysoko. Uważaj. Się nie uderzył tylko.
Wiem, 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 wiem.
Jeden jest już na plecach, za tobą, za tobą!
Widzę, widzę, widzę.
Zamrażam go, ale bije twojego Magmara.
A pierdolę, stracę całą amunicję, ale i walę do, te, do ten tego gigi. Wytepał się jeden. Jest! Leży! Typek leży.
Zabierz go, super, super, super.
Został tylko ten na zakrwawionym giga. To jest ten, którego ja ze strzelby potraktowałem trochę.
Dobra, wygoniony. Zabiłem typa. Jest.
Ale suwali Giganoto.
Jakieś gówniane strzelba. Ile kurwa amunicji? Snajperka trzysta dwadzieścia siedem. Mam jego manę. Johnny Balony.
Oni, ma, oni mieli dwieście procent tego siodła na Giganoto. Niestety udało im się zwiać z Giganoto na inny serwer. Jednakże udało nam się zgarnąć z nich dosyć fajne siodła.
Swoją na Legion. Tu jest typ, typ, typ. Ty, kolejny jest.
Ej, nie zabijajcie, panowie. Jezu, jak to ty, to nie zabijaj fana.
Fuck. Ich jest tutaj tak dużo. Zabijemy tego typa. Bigo, ja go zamrożę, bigo, bigo teraz szybko, bigo. Bigo. Proję.
Właśnie piszą, że teraz się biją z youtuberami.
Brachu!
Kurwa, ale do mnie strzelają. Nawet nie straciłem już dźwięki z gry.
Nigdy.
Siergiej, chcesz mi pomóc? Jakbyś tu przyleciał, to miał większe szanse.
No i nie zgadniecie, przyszedł! Było bardzo ciężko. Pięciu typa na Managmarach i jeden na Wiwernie versus nasza dwójka. Szczerze mówiąc, nie mieliśmy absolutnie żadnych szans.
Złoty man... Żółty managar, typek rzuca.
Ten żółty to jego trzeba konkretnie zabić.
O, bije mnie po plecach.
Dwóch typa tu jest. Uciekaj, uważaj, bo on ma strzelbę.
Widziałem. Kolejny na plecach. Nie, uciekamy, uciekamy.
Postanowiliśmy nawet pod koniec tej walki, że wrócimy się po prostu do bazy. Podczas wracania właśnie do obelisku
Zmywamy się stąd, bo zaraz może wywalić serwer.
wywaliło serwer i wtedy, szybko się logując na serwer, zobaczyłem, że nie było ich, a ich ciała leżały. To był świetny moment, żeby wszystkich ich pozabijać.
Ta, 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 ale nie ma ich ciał. Dobra, są jednak.
Tylko że ja many nie mam. W sensie...
Zabiłem jednego.
No faktycznie są sfrizowani.
Zabiłem drugiego. Jeszcze ten na wiwernie. Go na wiwernie bij.
Gdyby odleciała. Gdyby odleciała, typek lewituje.
Zabiłem go. Ha! Ha! Szybko.
Wszystko leży?
Tata, wszystko, wszystko, zabijaj. Za, dawaj, zestrzel tego, Managmary. Zestrzel Managmary, szybko. Opłacało się kupować lepszy internet.
Dobrze wyjebali.
Szybciej się zalogował do tego.
Kurwy jedne. Ej, ten typ se lewituje. On żyje, Jerzyk.
Nie żyje.
Czemu on lewituje?
Patrz, pokażę ci coś.
Ono faktycznie, faktycznie.
Ej, będę na odcinku?